Jak się ubrać na siłownię i co na nią zabrać? No przede wszystkim należy zabrać ze sobą jakąś torbę dużą treningową, w którą spakujemy wszystkie potrzebne rzeczy, które teraz wymienię. No na pewno należy ze sobą zabrać odpowiedni strój sportowy, bądź krótkie spodenki z t-shirtem, bądź jeżeli komuś jest troszkę bardziej zimno, a na siłowni jest nastawiona dość mocno klimatyzacja, wtedy długie spodnie dresowe z bluzą. Nie polecam tutaj bluz z kapturem, ponieważ no, gdzieś ten materiał może nam się zahaczyć o ławkę, możemy sobie bądź komuś zrobić krzywdę. Oprócz tego na pewno bardzo dobrze dopasowane i wygodne obuwie sportowe. Nie zabierajcie, błagam Was, ze sobą klapek, japonek czy tego typu rzeczy, ponieważ spadające ciężary bądź inne obciążenia mogą uszkodzić Wam stopę, ale również komfort trenowania w takim obuwiu, nawet nie obuwiu, no nie jest za dobry. Podczas ciężkich przysiadów czy martwych ciągów, bądź nawet podczas treningu cardio wykonywanego na bieżni bądź orbitreku steperze, należałoby mieć dobre, kryte obuwie sportowe, które będzie zapewniało nam stabilizację naszej stopy. Stabilizacja stopy, naszej postawy jest właśnie uzależniona od tego, w jakim obuwiu my wykonujemy trening. Także skupmy się na tym, aby to obuwie było naprawdę dobrze dobrane. Co należy zabrać jeszcze ze sobą na siłownię? No należy na pewno zabrać ze sobą wszelkie y, takie dodatki, jak ja to mówię, kosmetyczne, czyli mydło, szampon, na pewno ręcznik, klapki pod prysznic. Nie zapominajcie o tym, bo nie fajnie jest y, gdzieś stanąć gołą stopą, gdzie nie wiemy, kto inny na tym stawał. No i oczywiście takie elementy, które są potrzebne nam do treningu, czyli takie akcesoria jak na przykład pas kulturystyczny, bądź paski do martwych ciągów, albo nawet zwykłe tradycyjne rękawiczki, które wiele osób teraz nosi. Na pewno odpowiedni napój dobrany do Waszego celu treningowego. Tak jak wcześniej wspominałem, może to być zwykła woda albo szybko przyswajalne węglowodany, bądź mieszanka glutaminy aminokwasów rozgałęzionych z kreatyną. Są to odpowiednie napoje, które można by było spożywać w trakcie treningu. Wiadomo, że osoby, które bardzo mocno poważnie podchodzą do tego, co robią, spożywają również inne suplementy, więc suplementy takie okołotreningowe również należałoby spakować w swoją torbę treningową. Jeszcze jedna wzmianka tutaj, jeżeli mówimy o ręczniku, to jestem zwolennikiem tego, aby zabierać jednak dwa ręczniki ze sobą. Jeden ręcznik taki zwykły kąpielowy, a drugi ręcznik taki, który będziemy mogli ułożyć na sprzęcie, na którym będziemy trenowali. Jest to przede wszystkim pilnowanie zasad higieny na siłowni, ale również dbanie o swoją higienę, bo Któraś z osób może nie być tak higieniczną osobą na przykład jak my. Także fajnie jest położyć wtedy sobie taki dodatkowy ręcznik, nie musi on być dużych wymiarów, ale żeby właśnie odizolować nas od tej ławki. Także takie elementy, takie elementy odzieży i akcesorii, suplementów mogłyby znaleźć się w Waszej torbie treningowej. No na pewno nie należy ze sobą zabierać różnego rodzaju bransoletek, pierścionków, innych rzeczy czy wisiorków, bo takie rzeczy mogą nam utrudniać wykonanie treningu. Do pań tutaj taka mała uwaga, drogie panie, wy zawsze jesteście piękne, nieważne czy macie na sobie makijaż czy nie, ale naprawdę ten makijaż na siłowni nie jest wam potrzebny, wy tam przyszłyście się zmęczyć, dać z siebie przysłowiowe sto procent, a nie ładnie wyglądać, bo tak jak powiedziałem, wy naprawdę zawsze ładnie wyglądacie, ale nieładnie to wygląda, jak spływa gdzieś tam makijaż po waszej twarzy i wy później się rozmazujecie. Także lepiej jest przyjść ze zmytym makijażem, żeby przyjść się zmęczyć, po treningu się wykąpać i nałożyć piękny makijaż, wtedy wyglądać świetnie, a na treningu skupmy się na treningu. Myślę, że takie elementy to jest obowiązek na siłowni i takie podstawy zachowania to również jest podstawa.